Znajdujemy się w Cinibie, która obchodzi dziesięciolecie. Jest ze mną pani Olanycz, która oprowadzi nas po różnych zakamarkach tego niezwykłego miejsca. Znajdujemy się w wolnym dostępie. Co tutaj się znajduje?
W wolnym dostępie znajdują się, jak to w bibliotece, oczywiście książki. To jest ta przestrzeń, gdzie czytelnik może swobodnie korzystać z naszych zbiorów. Możemy sobie usiąść przy komputerach. Tam później Państwu pokażę chill out, taką kanapę, to jest ulubione miejsce naszych czytelników. I jeśli jakaś książka nam się spodoba, uznajemy, że jest nam potrzebna, możemy ją wypożyczyć albo w wypożyczalni na parterze, albo samodzielnie przy takim specjalnym self-checku.
Nigdy nie zapomnę, <laughs> kiedy byłem studentem, pierwszy raz miałem okazję skorzystać z tego urządzenia.
To jest self-check, który pozwala nam samodzielnie wypożyczyć książki. Książki, które chcemy wypożyczyć, kładziemy na tej podświetlonej płytce. Natomiast tutaj wkładamy kartę biblioteczną. W przypadku studentów to jest legitymacja. Tutaj pojawia się lista książek, które już są na moim koncie, a w dolnej tabelce te, które dopiero chcę wypożyczyć. Oczywiście klikam wypożycz i po chwili one są już zarejestrowane na moim koncie z datą zwrotu i mogę już wziąć książki, kartę i wyjść z biblioteki.
Proste. Strefa chilloutu, czyli tutaj się studenci relaksują.
Właśnie, ulubione miejsce. Jeśli ktoś chce skorzystać z tej kanapy, to trzeba przyjść o 8 rano, żeby jeszcze była wolna. Czytelnicy bardzo lubią to miejsce. Jest wygodnie, można i odpocząć, i pouczyć się.
Mamy wydzielone pomieszczenia. Co to jest?
To są kabiny pracy indywidualnej. Jeśli ktoś potrzebuje spokoju do nauki, chce się odizolować od innych czytelników, to może sobie zarezerwować taką przestrzeń. Można to zrobić przez katalog elektroniczny. Tak jak rezerwujemy książkę, możemy sobie zarezerwować kabinę pracy indywidualnej.
Dźwiękoszczelne.
Nie, ale w bibliotece jest cicho. Zwrócę Państwa uwagę na pierwszą kabinę, która jest przeznaczona dla osób niedowidzących i niewidomych. Wyposażona jest w odpowiedni sprzęt, który pozwala osobom z niepełnosprawnościami korzystać z książek.
Z mediateki i kabin pracy indywidualnej przechodzimy naprzeciwko, gdzie znajduje się czytelnia.
To jest miejsce, w którym możemy korzystać z księgozbioru zlokalizowanego w magazynach zamkniętych, przeznaczonych do korzystania na miejscu. Bibliotekarz poda nam taką książkę, czy też czasopismo, no i możemy tutaj sobie swobodnie korzystać. Oczywiście z własnymi materiałami też możemy tutaj przyjść, czy też wziąć sobie książki z wolnego dostępu i uczyć się.
Zatrzymajmy się na chwilę. Tuż obok trwa panel dyskusyjny z okazji dziesięciolecia Ciniby.
Bardzo się cieszę, że w ogóle 10 lat temu doszło do takiej inicjatywy połączenia zasobów bibliotecznych wspólnie i umieszczenia ich pod jednym dachem.
Początki tej biblioteki to był początek cyfryzacji świata. Dzisiaj wiemy doskonale, że ta decyzja była jedyną słuszną, dlatego że zbiory dzisiaj to z jednej strony realne książki i czasopisma, a z drugiej ich udostępnianie w postaci elektronicznej. Do tego potrzeba technologii, do tego potrzeba środków i to wszystko biblioteka uniwersytecka oferuje. Trudna była decyzja przekonania społeczności, że lepiej mieć jedną dużą, świetnie wyposażoną bibliotekę niż wiele rozsianych bibliotek wydziałowych, które co prawda są pod ręką, ale zarazem nie oferują tego, co dzisiaj nowoczesna biblioteka oferować może.
Myślę, że miejsce, które zostało wówczas zadedykowane pod realizację tego śmiałego przedsięwzięcia, ma swoją magię, ma swoją historię. To tutaj mieścił się katowicki Torkat, wyjątkowe lodowisko z przepiękną historią tego miejsca. Lodowisk u nas nie brakuje, a miejsce, które zostało zadedykowane właśnie z wyjątkową historią, służy dzisiaj temu, co jest przemysłem przyszłości, czyli nauce.
Przez 10 lat 2,5 miliona osób przewinęło się przez bibliotekę. To chyba o czym świadczy. Wynieśli stąd, ale na szczęście przynieśli z powrotem 1,5 miliona woluminów.
To jest 7 kondygnacji, w zasobie w bibliotece przechowywanych jest ponad milion, proszę sobie wyobrazić, 200 tysięcy książek, czasopism. Jakbyśmy w kilometrach <laughs> zaczęli liczyć, to jest ponad 54 kilometry półek.
Czuliśmy, że to jest nasza misja, taka potrzeba, więc oczywiście te początki 10 lat temu były trudne. Myślę, że tych 10 lat pokazało, że ten eksperyment jest udany.
W ogóle trzeba sobie szczerze powiedzieć, nauki nie ma bez biblioteki. Biblioteka jest integralną częścią uniwersytetu, tak zawsze było i myślę, że w tym obszarze się nic nie zmieni.
Okej, wracamy do wycieczki z panią Olą. Z sali głównej, z wypożyczalni przechodzimy do miejsca, które nie jest dostępne na co dzień dla każdego.
Zgadza się. Tutaj już tylko bibliotekarz z odpowiednim identyfikatorem może wejść do tej przestrzeni. Zapraszam teraz do wrzutni. To jest pomieszczenie, w którym znajduje się maszyna, która pozwala zwracać książki samodzielnie, bez pomocy bibliotekarza. 24 godziny na dobę czytelnik może oddać książkę.
Z zewnątrz budynku czytelnik podchodzi z książkami, które ma wypożyczone na swoim koncie i niezbędna do tego jest karta biblioteczna. Wrzutnia od razu odczytuje, z jakiego działu jest dana książka i wrzuca do odpowiedniego kosza, także książki są już wstępnie posortowane. Wrzutnia może brzmi troszkę drastycznie, gdy mówimy o książkach, ale na szczęście te kosze są amortyzowane i książkom nic się nie stanie, kiedy tutaj wpadają.
Gdzie teraz się znajdujemy?
To jest komora dezynfekcyjna, zwana inaczej komorą fumigacyjną. Służy do dezynfekowania książek, jak sama nazwa wskazuje. Nie tajemnica, że w tych starszych książkach narażonych na wilgoć mogą pojawić się jakieś grzyby. Dlatego te książki wymagają dezynfekcji. Tutaj jednostką miary książek jest metr, książki na metry. Metr sześcienny książek musi się zmieścić w tej komorze. I przez 36 godzin książki tam są traktowane mieszaniną trujących gazów, głównie tlenek etylenu. Ma tam czarną robotę do wykonania. I po takim cyklu dezynfekcji książki mogą trafić do czytelników bezpiecznie na półkę.
Kolejnymi korytarzami, dokąd zmierzamy?
Pokażę Państwu magazyny zamknięte, czyli takie, do których czytelnik nie może wejść. Tylko z wycieczką przy specjalnych okazjach pokazujemy te przestrzenie czytelnikom i gościom. Jeśli czytelnik chce wypożyczyć książkę z magazynów zamkniętych, musi to zrobić przez katalog elektroniczny. Składamy zamówienie online, w magazynie drukuje się rewers, czyli karteczka z numerem książki, nazwiskiem czytelnika i pracownik biblioteki odszukuje książkę na regale i dostarcza do wypożyczalni albo czytelni, gdzie czytelnik może odebrać zamówienie.
Zawory.
Tak, dokładnie. Taki sposób ułożenia książek pozwala na oszczędność miejsca. Jak Pan już wypróbował, bardzo łatwo można przesunąć te regały, żeby otworzyć odpowiedni regał z książką, która nas akurat interesuje.
Wchodzimy teraz między regały, widzimy bardzo dużo książek. Jak wiele mieści tutaj ta część biblioteki?
W magazynach zamkniętych mieści się około 1 milion książek. Dodatkowe 400 tysięcy zbiorów znajduje się w magazynach otwartych, w wolnym dostępie. Natomiast docelowo w bibliotece może być około 2 milionów woluminów.
Jesteśmy dalej w bibliotece, ale to takie niecodzienne pomieszczenie. Proszę mi powiedzieć, na co patrzymy?
Dramatycznym kataklizmem w bibliotece byłby pożar, więc musimy się jakoś zabezpieczyć. I ciniba została wyposażona w tak zwany system tryskaczy. To jest zbiornik na wodę. Jego pojemność wynosi 22,5 tysiąca litrów, a 4 razy większy jest jeszcze pod parkingiem. Więc mamy zapas wody na wypadek ewentualnego pożaru. W całej bibliotece jest system czujników dymu i temperatury. I jeśli gdzieś zostanie zarejestrowany podwyższony wskaźnik, to tam i tylko tam woda dopłynie i zgasimy pożar w zarodku.
A zdarzały się takie niestety sytuacje, że trzeba było użyć tego systemu?
Na szczęście jeszcze nie było pożaru w Cinibie i mam nadzieję, że tak będzie do końca.
Z tyłu za nami obchody dziesięciolecia Ciniby nadal trwają. My odbyliśmy wycieczkę, zobaczyliśmy wiele ciekawych miejsc. Teraz jesteśmy przed informatorium, czyli miejscem, w którym każdy wchodzi, wchodząc tutaj do Ciniby. Bardzo dziękuję, było nam bardzo miło. I wszystkich zachęcamy, żeby odwiedzać Cinibę, wypożyczać książki, bo jest tutaj naprawdę sporo ciekawych pozycji, każdy znajdzie coś dla siebie.
Dziękuję bardzo i zapraszam do biblioteki.